Przygotowałem dla hodowcy z Rzeszowa 33 młode, zarówno wyżymacze, jak i żniwiarzy. No i w tym troszkę gratisów dodałem z uwagi na to, że osobiście przyjedzie do Świeradowa Zdroju, a więc 7 nakrapianych Janssenów dostanie w gratisie. A więc gołębie już samodzielnie jedzą i piją, są urodziwe, a więc z pewnością zadowolą hodowcę. Dodam, że gołębie nie są tanie, po 300 sztuka, ale w tym 7 nakrapianych lisów. Czyli tutaj jest 4900 w bonusie. A więc 33 sztuki dla wymagającego hodowcy. One tu przebywają w osobnym boksie. Już samodzielnie jedzą i piją. W niedzielę przyjedzie po nie do... A, tu się cała gwardia schowała. A, są wyżymacze. Cała paczka tu się skrywa. No pokażcie się, jak tam wyglądacie. A, tutaj cała paczka. No i tutaj, no jeden białolotek. Generalnie hodowca chciał same. <laughs> Jeden żniwiarz stary do nich poleciał, ale cyrk. <laughs> No to są dzieci takich oto okazów, które Ryszard posiada. To są gołębie topowe. <laughs> Samo zdrowie. No, także zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.